Strzała tu Max5611, witam wszystkich bardzo serdecznie. Rozpoczynamy naszą przygodę z Gothiciem trójką. Tak jak już mówiłem, będę wrzucał odcinki z Gothica trójki i Skyrima naprzemiennie. Jest to trzecia część, kontynuacja już bardzo znanej gry. Gra produkcji Piranha Bytes. No i co więcej dodać, według mnie jest to, nie wiem dlaczego, ale jedna z najlepszych, jeśli nie najlepsza część Gothica, bo ma bardzo otwarty świat i bardzo dużo postaci można tutaj spotkać i zaciukać. No dobra, koniec gadania. Podciszę trochę muzykę. No i zaczynamy. Już na sam początek rozpoczynamy w trakcie bitwy. Tutaj mamy, jak widać, już miecz początkowy, łuk i strzały. Także mamy jedną miksturkę, więc możemy zaczynać. Na dole mamy numerki, pod którymi przypisane są dane rzeczy. Gram na detalach. O, właśnie, wskazówki są tutaj, można sobie poczytać. Okej, no to atakujemy orka. Mamy tu wsparcie, więc na razie nie będzie trudno. Na razie to jest łatwizna, wręcz mógłbym rzec. Herszt orków. Zbierzmy sobie expa. Jak widać, grafika jest u mnie na słabym poziomie. Nie wiem dlaczego Skyrima nagrywam na średnich i chodzi, a Gothica nie. Nie kumam tego naprawdę. Ale to jeszcze ulegnie zmianie. Postaram się coś popoprawiać, poszukać. Właśnie. Wspomnę trochę, jak widać na dole mamy trzy paski. Pierwszy to wiadomo życie, drugi to wytrzymałość. Wytrzymałość tracimy z każdym uderzeniem, ale ona się na szczęście odnawia. Trzeci pasek jest to mana. W tej chwili pomagamy wieśniakom odbijać ich miasto. O! Niedobrze. No, piękny kontra. Dobra, co tam jeszcze? Tu se później pozbieramy. Nie, jakoś to dziwnie wygląda. Właśnie zawsze mam takie lagi jakieś na początku. W następnym... Nie, bardzo kiepsko to wygląda. Poczekajcie chwilę, bo nie mogę po prostu. No to patrz. Okej, kontynuujemy. Mam nadzieję, że jakoś to trochę lepiej wygląda. Chociaż spodziewałem się, że będzie mi teraz strasznie klatkowało. Przycinało.
Tak jak mówiłem, jeszcze nad tym popracuję. O, tu coś się dzieje. Jeszcze to jest włączone frapsem, więc wiadomo, że prawym przyciskiem myszy mamy taki krótki atak, szybki. Jak widać, jest on nawet trudny. Lewym przyciskiem mamy zwyczajny, dynamiczny atak.
Trzeba było ze mną zadzierać.
No i właśnie. Orkowie pokonani. U wielu frakcji istnieje tak zwana reputacja, czyli coś ważnego, żeby po prostu na przykład dołączyć do danej frakcji, albo po prostu wykonać różne zadania, albo zbroję. Reputacja jest ważna, więc warto wykonywać różne zadania. Reputację głównie za zadania dostajemy. No dobra, to już zaliczone, a teraz możemy pogadać sobie ze znajomymi, których powinniśmy znać, jeśli ktoś oczywiście grał ze wcześniejszych części. No, na początek Milten.
Nie lubię orków. Nic na to nie poradzę. Co się dzieje z Lesterem?
A kto lubi?
Miał sprowadzić posiłki.
Nie wiem. Aha, dobra. Gorn może teraz.
Jak za starych czasów, co? Ci orkowie nie byli tacy twardzi.
Jak widać, Gorn trochę szczerniał.
Pewnie stają się twardsi. Co z Lesterem? Chyba miał sprowadzić posiłki.
Aha, teraz Diego.
Nie problem. Znów wpakowaliśmy się w problem.
O, Diego trochę się postarzał, ale to już... Co się tu stało?
Co tu się stało?
Najwyraźniej orkowie wygrali wojnę z królem Rhobarem. A teraz przewalają się jak fala przez tę ziemię, zniewalając ludzi. Ale przede wszystkim chciałbym się dowiedzieć, co się stało z Lesterem.
Da się zrobić. Dobrze, teraz pomóc ze swoim kumplem Lesterem, pójść w wioskę i wskazówki.
Nie wierzę ani jedno słowo.
Na początku będą wskazówki. Ja nie będę, dam opcję nie pokazuj wskazówek, bo nie jest mi to po prostu potrzebne.
Daj pogadać w spokoju.
Pamiętam. No i właśnie, tutaj możemy ograbić prawym przyciskiem myszy, naciskając na daną leżącą postać.
Przestań.
Możemy zrobić opcję weź wszystko. Na początku jest to opcja przydatna.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Krusz Agasz. Takie bronie od orków. Tu już pierwszą mapę.
I tak cię do tego zmuszę.
Gothica grałem kilka razy już, ale ani razu nie przeszedłem do końca, więc...
Nie przykładałbym do tego żadnej uwagi.
Kruszpach. Jak tylko ograbimy wszystkich, których możemy ograbić.
Wiem, stary, wiem.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Ruszymy. O, Kruszwarok.
Naprawdę myślisz, że...
Jest to fajne, bo można sobie sprzedać. Lubię takie gry, w których można broń po danej postaci zebrać.
Co zrobiłeś?
O.
Orkowie pozwolili, by nam żyć.
Uratowałem wam tyłek.
Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobić z nami porządek.
Ziom. Xardas, właśnie. Też postać powinna wam być znana.
Musisz się udać do Reddock.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
Coś z tobą nie tak. Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni? Xardas jest przywódcą orków.
Znaczy nie tu.
Zdradził nas.
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
Filmik początkowy mi się niestety nie wgrał.
Zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia. Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
Niestety filmik początkowy mi się nie wgrał. Obejrzyjcie sobie gdzieś indziej, bo po prostu jest to niemożliwe. Co jest w Reddock?
Co jest w Reddock?
Obóz buntowników to w samym środku lasu. Pełno tam wilków.
Dam sobie radę z wilkami.
Ale te bestie są wyjątkowo agresywne, no i sam nie znajdziesz tego miejsca.
Będzie pewny siebie.
Twój kumpel Gorn chyba wie, gdzie go szukać. Idź z nim pogadać.
Okej. Co mam powiedzieć buntownikom?
Co mam powiedzieć buntownikom?
Powiedz ich przywódcy, żeby przysłał nam wojowników. Sami nie mamy najmniejszych szans.
Książ, fajnie to powiedział. Z akcentem francuskim.
Siedzi otwierają same uszy.
Okej, mamy pierwsze zadanie. Naciskając N mamy bieżące, udane i nieudane zadania. Możemy naciskając na nich dialogi, które przeprowadzaliśmy z postaciami, które nam to zadanie dały. Tutaj są ikonki różnych miast. Naciskając na nich możemy zobaczyć naszą reputację. Tak samo jak tutaj mamy reputację u tych różnych frakcji, o których mówiłem. Na początku mamy reputację buntowników 2. Jest to początkowe, ale dobre i to. Okej. Co dalej? Zardzewiały miecz dwuręczny. Niewolnik. Bierzemy wszystko, żeby na początku się wzbogacić. Kruszwarok. Fajne jest to, że tutaj przedmioty nie mają swoich ciężarów, a więc nasz Bezio nie może się przedźwignąć zbytnio. Przedźwigać? Przedźwignąć? Nie wiem, jak to się wymawia. Sprawdzę jeszcze dokładnie, czy dźwięk nie jest za cicho, ale to wszystko będzie do poprawki.
Jakby wam się mój film spodobał, to wiecie co robić. Łapka w górę, komentarz. Jeśli w ogóle filmy moje wam się spodobają, no to bardzo bym prosił o suba. Okej. Tutaj mamy beczkę z wodą, możemy się napić, fajnie, bo za to też trochę życia zyskujemy. Niewiele, ale zawsze coś. Nie wiem, czy w tym odcinku wyjdziemy z tego miejsca, bo postaram się, żeby był w miarę krótki, bo mam już inne odcinki ze Skyrima na dysku, a więc... Okej, zwiadowca. Bierzemy wszystko, tak jak mówiłem. Czemu ja się powtarzam? <laughs> Kruszwarok. Kruszpach. Okej, i co? No może byśmy już sobie pohandlowali, co wy na to? Nie pamiętam, czy już teraz Aha, do zobaczenia, no dobra.
Zobaczenia.
Tutaj mamy kamień teleportacyjny do Ardei. Warto wspomnieć, że w każdym miejscu, w jakimś większym miejscu jest kamień teleportacyjny,
Lepiej uważaj.
którego po prostu w łatwy sposób możemy się przeteleportować. Trzeba je po prostu znaleźć. Ograbimy gościa. Tekstura lecznicza.
Nie mam z tym problemu.
Jak postacie nie chcą z nami gadać, to po prostu brak opcji dialogowych.
Lepiej uważaj, co mówisz.
Weź wszystko. No dobra, Gorn.
Uważaj na siebie.
Miło się z tobą gadało.
Aha.
Moje runy straciły moc. Nie sądzę, aby z pozostałymi magami ognia było inaczej. Wyruszę w podróż, aby nauczyć się prawdziwej, prastarej magii.
Wzruszająca historia.
Przed powstaniem run tylko nieliczne, niezwykle potężne istoty parały się magią.
<laughs> Trudne sprawy.
Ta wiedza musiała zostać gdzieś zachowana. I to właśnie jej będę szukać.
Przyjaciele oznaczeni są, jak tutaj widzicie, na zielono, wrogowie na czerwono, a osoby neutralne na pomarańczowo.
Pójdę z tobą.
Lepiej się rozdzielmy.
O.
Ty poszukaj Xardasa. Jeśli ktokolwiek wie coś na temat magii, to może pomóc.
I to będzie jeden z głównych zadań w tej grze.
Jestem się spotkamy.
Znaleźć Xardasa.
Jestem tego pewny. Powodzenia!
Spodziewałem się, że zaraz zagadają do nas inni koleżcy.
Może lepiej zapalę.
A jednak nie. Diego.
Drewno nieźle się pali.
Do zobaczenia.
No, fajnie.
Hej, co chcesz usłyszeć? To wciąż ta sama historia.
Okej, N. Bieżące.
Jasne, czemu nie?
Aha, dobra. Trzeba po prostu kliknąć na miasto, w którym jesteśmy. Wtedy powinno być zadania.
Ciebie to nie obchodzi.
Nie mam z tym problemu.
Okej.
Trzymaj się!
Coś tu mi nie pasuje. Zadanie przecież miałem chyba, nie?
Miło się z tobą gadało.
Redok. Ardea, tak. Polecanie z przywódcą rebeliantów Redok.
Poczekam i popatrzę.
Przyniosę na buntowników. Przepędź orków. No dobra. To idziemy do Lestera.
Co chcesz usłyszeć? To wciąż ta sama historia.
Jeszcze chwilę ten odcinek potrwa. Tutaj później sobie pograbimy. Warto chodzić z wyciągniętym łukiem, bo wtedy wiadomo, czy są tam jakieś postacie. Tutaj mamy taki fajny celownik. Trzeba trochę wyżej. O. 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 No już trochę życia niestety straciłem. Po każdych takich znaczących potworkach można zyskać różne takie pierdoły, jedzonka itp. itd. Tutaj mamy listę naszych umiejętności, które posiadamy. Energia życiowa, wytrzymałość, ochrony i tak dalej. No dobra, no to ruszajmy do naszego kumpla Lestera. Znajdziemy go tutaj. Szczaw Królewski. W Gothicu dwójce, ile pamiętam, był bardzo dużo wart. Tutaj chyba tak nie jest, ale nie pamiętam dokładnie. Goblinie jagody. Dzika jagoda, przepraszam. Ława. Pogadamy z Lesterem.
Złe wieści! Nie będzie posiłku!
Też powinien być wam znany.
Co się stało?
Idź szukać statku! Wątpię, czy go znajdziesz.
Co?
Piraci! W mgnieniu oka było po wszystkim.
Mleko. Żeby mi powiedzieć inaczej. Co z naszym wyposażeniem?
Co z naszym wyposażeniem?
Men.
A jak sądzisz? Musimy zdobyć nowy ekwipunek.
Jest tak...
Porozmawiaj z Diego. Niewiele jest rzeczy, których nie potrafi załatwić.
Okej. No, czyli ta konwersacja nie była zbyt długa. To jeszcze pozbieramy sobie różne rzeczy. Na początek są one potrzebne, żeby znacząco się wzbogacić. Okej, tak myślę, że pociągniemy jeszcze z 10 minut, może. Roślinki, które możemy zebrać, są dosyć widoczne, wyróżniają się, jak tutaj widzicie, ziele lecznicze. W tym tu się biegło. Shiftem się biegnie. Przypomniałem sobie.
Ten odcinek będzie w miarę taki nudny, mogę powiedzieć. Bo nic nie będziemy praktycznie robić.
Co tam?
Diego.
Piraci. Te dranie zwiały z naszym skarbem.
Co tam, piraci? <laughs>
Na to wygląda.
Obawiam się, że tym możemy się zająć dopiero później. Widzisz, mamy pewien problem.
Jakiż to?
Jaki problem?
No.
Porozmawiaj ze starszym wioski.
Okej. Rozmawiałem ze starszym wioski. No, Hamlar.
Rozmawiałem ze starszym wioski. I co proponujesz?
Najpierw musimy ogarnąć ten bałagan, którego narobili orkowie. Jeden z nas musi się dowiedzieć, gdzie ukrywa się Xardas. Nekromanta wchłonął moc Beliara i jest mistrzem orków.
No i tak mówiłem, to będzie zadanie. Jak widać, Xardas się zmienił.
Weźmiemy nowy ekwipunek.
Wiesz, jak to działa. Bierz, co tylko zdołasz. I nie pozwól, żeby ktokolwiek ci to zabrał.
No.
A ponieważ orkowie są teraz władcami Myrtany, na pewno zdobędziemy od nich dobry.
Tak jak w życiu. Właśnie, dużo się zmieniło od ostatniego czasu. Orkowie władają Myrtaną. Krainą, z której pochodzi nasz bezimienny bohater. No i głównym naszym celem będzie albo przyłączenie się do orków, albo wyzwolenie spod władzy orków, albo po prostu bycie neutralnym, choć to się nie przydaje. Ale jakby ktoś chciał. No to taki spoiler. No to dalej. Co planujesz?
Co planujesz?
Znasz mnie. Jestem wszędzie, gdzie nadarza się jakaś okazja.
No.
Teraz Myrtana to terytorium orków. To nie znaczy, że będę się im podlizywał.
Stary dobry Diego.
Wyruszę na południe.
Diego.
Na pustyni na pewno czeka jeszcze nie jedna okazja. Możesz wyruszyć z Gornem.
<laughs> Okej. Czyli mam możliwość w tej chwili wyruszyć z naszym kompanem Gornem. Już możemy z panem gadać?
Tak wiele ci zawdzięczamy. Naprawdę?
No, dziękuję, a dopiero gadałeś, że po co to zrobiłem, nie? I warto też wspomnieć, że... Mogę wejść?
Powinien być
Że nie można tak chyba bezpańsko wchodzić do domów. Chyba że są opuszczone. O, pierwsze wytrychy. Warto również, wiem, że się powtarzam, warto wspomnieć, ale otwieranie zamków też trzeba się nauczyć, ale nie jest to tak jak w Gothicu dwójce, że trzeba prawo, lewo, prawo, lewo, tylko Bezio, jeśli potrafi otworzyć ten zamek, po prostu otwiera.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
No i tutaj bym jeszcze miecz dwuręczny wziął. Powchodzimy do domków. Dobra, sprawdźmy, czy nie mamy lepszego miecza. Mój miecz 100. Zardzewiały miecz dwuręczny, wymagany duży oręż 2. Stopień drugi. Topór 2. Na razie ten początkowa broń nie jest jakaś taka kozacka, ale ma właściwości jak obrażenia od ostra 50.
No dobra, siła musimy się nauczyć 120, a w tej chwili mam siły ile? Stówkę. No, rozwiniemy się, spokojnie. Jest to naprawdę bardzo fajna i długa gra. A lubię takie, nie lubię takich jakichś prostych, co od razu się przechodzi. Ta gra myślę, że idealnie pasuje pod konwencję kanału, który zmieniłem na... O? Zagrajmy w RPG. Mam nadzieję, że odcinek, że w ogóle ta seria przyciągnie trochę fanów, bo wiem, że fanów Gothica jest dużo po prostu. Następny kufer. No i to... Chwila, chwila. Zejdziemy na dół. Fajne widoki nawet. Na razie tam trochę zanikanie traw, mówię, jakie kiepskie, ale... A tu już coś słychać. Coś się kroi. No dobra. I tu byśmy skończyli nasz odcinek. W następnym będziemy również tu kontynuować. No i co? Oglądajcie, komentujcie, piszcie, czy chcecie odcinki z Gothica trójki, bo jest to gra, którą naprawdę bardzo lubię. Chyba nawet druga moja ulubiona zaraz po Skyrimie. Ale nie martwcie się, odcinki ze Skyrima też będą naprzemiennie, tak jak mówiłem. Jeden odcinek ze Skyrima, jeden z Gothica. No to żegnam was bardzo serdecznie. Oglądajcie następne odcinki, komentujcie, subujcie. Strzała.